Co to jest, Pola?
Reduktor.
<laughs> A gdzie on ma przekładnię? A silnik? Wał? Klin? Dobrze. A gdzie jest uszczelka? Żeby olej nie wyciekał. Dobrze. A koło zębate? Zębnik? Eee, puszkę zaciskową? Tabliczkę znamionową? Wentylator? Łapy? Super. A gdzie on ma śrubki? Ile ich jest? A pamiętasz, gdzie są żeberka?
To jest tutaj czy tutaj?
Na silniku. Pod tabliczką znamionową. Jest ich dużo.
Tutaj, tutaj i tutaj.
Dobrze. Mhm. Świetnie.